Tutorial część pierwsza. <clears throat> Warzywny tutorial pierwsza część.
No.
Część pierwsza. Miałem wam powiedzieć, jak byłem w toalecie, ale nie zapomniałem. Tutorial, jak sikać szybciej. Otóż robicie przysiady sikając i wtedy szybciej ścieka wszystko tego. Tak na przyszłość, jakby ktoś się śpieszył.
Odpalcie stronę.
Case Drop EU. Halloween to u nas Halloween. Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do 70% taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Odbieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop EU. Nie możesz tego przegapić.
Chuje, do kobiety. Alt, kurwa, i walel się na łeb. Wpierdol jeden było mało. Już się zagoiły rany, widzę. Łamany jesteś. Kto jeszcze? O ty kurwo, z nożem? Ale ci teraz zajebie. Nóż z łapy, w jaja dwa razy i jeszcze kurwa w łeb. Spierdalaj, co się tu patrzysz. Masz kurwa, patrz. Łękotka i kolanem kurwa w cymbał. Gnoje jebane. Leżycie, nie wstajecie. Co ty pierdolisz, ta suka i cię jebie na hajs. Jakiś byś kebab ugotowała. Ciapata jesteś, to kebaba nie umiesz zrobić? O kurwa, takie słowa? Puściłem to. O kurwa, co to jest? To nie to. O, walizka. Kurwa, nie mogę tu wejść. Ale łóżka to mamy do naprawy. Kurwa, ale długo, co? Wy już byście z 5 razy skończyli. Spierdalam! Dobra, przyjmę mandat. No już tusiłem to kół, ale mi się kosa skurwała. No!
No, you be on your way.
Ticket issued. Go back to your patrol.
I'm moving.
Skurwysyny. Ni chuja nie będę płacił. Tak? Reload, to ci wyjebie teraz, patrz. Heada mi dał? Gaśnica. Ty macie butelki porozbijane, to jest gnój jeden wielki, kurwa, no. Kto tu w kuchni, kurwa, robi? Weź się za gotowanie, no tu nie ma jedzenia, jakiegoś przekąski dla gości, ja nie wiem, no. Dobra, rozpierdalam was.
Me.
Ja taki dom bym sobie chciał mieć.
Stay here while I take out the guards.
A quanto pare in America hanno il labirinto.
Co ty pierdolisz, chłopie, zaraz nas złapią, ty jesteś normalny? Ale ty nie mogą mnie trafić, my teraz nie trafili? Spokojnie, nie ma co robić sen. Ruszajcie, ja udrożnię ten ruch. Słuchajcie, ty mógłbyś tą taksówką przejechać, złożyłbyś się, czy byś się nie złożył? Spokojnie, ja wam przeparkuję. I proszę jechać, tu nic się nie działo, tak? Ruszajcie, ruszajcie. Kurwa. Proszę, proszę przed to jechać. Gdzie się kurwa ryjesz? Stój! Pierwszeństwo mają. Z głównej zjeżdżasz, oni jadą główną. Ci przypierdolę zaraz tą maskę, wąsacz. No zajebie kopa mu, panie władzo, mogę? No gdzie on cyga? Dobra, puszczę go, zobaczymy. Chłopie, zaraz zaczniesz skrzynię biegów. Co ty mielisz tam, kurde? No ale gdzie ty cofasz? No stoją za tobą ludzie. Tylko pogramy. Mieliśmy czekać na spolszczenie, ale chyba nie będzie.
Pągowski Pago. 40 zł.
Nie trafiłem, trzeba jeszcze raz.
Z fotela lepiej walnąć. Nie.
Nie no.
Ale to petarda ma być, a nie...
Poszła.
Paweł, to miało być...
Udostępnić profil
Weź jeszcze jedno, to miało być... Ty... Co? Co jest? To było takie dobre.
https:community.com/profil/76561195103686372/.
I on jeszcze taką minę zrobił, nie jakby to było... Tak to odegrał Saju.
Był tylko pan Paweł, bo pan Mateusz biegał po ziemi. Więc powtarzam, Mateusz Pongo.
5 złotych. Papier toaletowy, bo bym was już rozjebał w drobny mak.
You must be the manager. Don Salieri sends his regards.
To nie pogadaliśmy za bardzo. Dobra, spierdalam. Wypierdalać! Będę strzelał! Och, wam chcę pokazać, Jędrek.
Co to kurwa ma być?
No stop kamera, no stop kamera. To znaczy, kurwa, co to ma być? To jest tekst? To jest tekst do filmu?
No ale bez przesady on mnie całą obślinił.
A to normalne, że cię obślini, bo ty grasz dziewczynę, która ucieka przed
A to kurwa ustawka chyba, nie?
bandytami, on gra kurwa złoczyńca, bierze cię tutaj, kurwa, całuje cię, bierze, a nie jakiś, przepraszam, on mnie obślinił, przecież ja bardzo, kurwa, co ty?
Ale on mi wsadził normalnie cały jęzor w usta.
A co miał ci wsadzić, no? Kurwa, normalne jak macie całować, nie?
Ja przepraszam, na pierwszy raz gram w filmie, tak? Myślałem, że mam się całować naprawdę, no.
No i macie całować naprawdę, co za filozofia, kurwa, no.
Dobra, to ostatni raz. Tylko się tak nie ślij, gówniarzu.
Ja pierdolę. Tak, Dexter, normalnie godzinie idziemy spać. <laughs> O, widzicie ten ace, co strzeliłem na tym Inferno? Z którego to jest? 9 miesięcy temu. Wtedy pierwszy raz podpiąłem i pierwszy dzień grałem na tej myszce SteelSeries, która jeszcze nie wyszła. Przez 9 miesięcy grałem na tej myszce, teraz się przerzuciłem na Aerox. To jest ten ace. A, no już w chuja, niestety nie zobaczymy tego. Kurwa!